Dobry wieczór ponownie, także za późno ten zasilacz, bo zdążyło mi relację na żywo wybić i trzeba było zastartować drugi raz, więc Emiele Elektrikos Emieńczyk. I jeszcze raz ta sama relacja na żywo, tak jak już udało mi się powiedzieć, to jest no, końcówka żywotności mojego notebooka Fujitsu. No niestety wysiąść, bo to już jest no sześć lat, to już jest dwa, dwa razy gwarancja. No ale to był bardzo, bardzo dobry notebook. Oryginalnie, gdyby mi zależało kupić taki oryginalnie od producenta, no to on kosztował sześć tysięcy złotych wtedy. Ja mam po znajomości gdzieś tam sprowadzony przez handlarza, także kupiony z drugiej ręki ten Fujitsu, z którego teraz nadaję. Ale przechodząc już do rzeczy, techniczne pytania na przykład z tego kanału. Jeszcze odpiszę też pod samym filmem. Słuchajcie, odnośnie uprawnień elektrycznych, mam u siebie na kanale film na temat rozplombowywania liczników. Chodzi mi bardziej o liczniki zakładów energetycznych. I w tym przypadku trochę utrudnili, trochę podnieśli poprzeczkę, bo samo rozplombowanie może zgłosić każdy. Może być to właściciel, może być to monter instalacji z uprawnieniami E eksploatacyjnymi, ale już zgłosić oplombowanie tego licznika, no to tylko uprawnienia eksploatacyjne, chociaż bardziej eksploatacyjne i dozorowe. Czyli trzeba mieć jedne i drugie, przede wszystkim te dozorowe, żeby móc zgłosić oplombowanie licznika zakładu energetycznego. No nie ma za bardzo innej opcji. I też takie pytanie bardziej już do mnie kierowane, e, które zdobyło, no, do, no tam, tam było kilka łapek w górę, e, także widać, że ciekawicie się, bo ja się przedstawiam tutaj na swoich filmach jako Emiele Elektrikos Emieńczyk. E, czy ja się tak faktycznie nazywam? E, Powiem tak, Emiel Emieńczyk to się zgadza, Elektrikos to jest mój pseudonim. Emiel Elektrikos nazywam się tak już gdzieś od siedmiu lat, także to, to nie jest fejkowe imię i nazwisko, ja się faktycznie tak nazywam. Elektrikos. A ja się posługuję tym pseudonimem trochę jak drugim imieniem również przy załatwianiu różnych formalności na poczcie, przy, przy, jak nadaję przesyłki z InPosta, to się wpisuje jako Emiel Elektrikos Emieńczyk na biletach kolejowych, na przykład jak tutaj e, przyjeżdżam do siostrzyczki, do Gdańska, to ja wpisuję jako Emiel Elektrikos Emieńczyk i tak się po prostu tymi danymi posługuję oficjalnie, publicznie. Także jeśli się pytacie, zależało mi trochę nagiąć lekko prawo i zobaczyć, czy imię Elektrikos przeszłoby w Urzędzie Stanu Cywilnego. No ale była zaraza, potem były inne tematy, potem była kwestia, że teraz chcą odciski palców na nowych dowodach osobistych, także no ja się na to nie za bardzo piszę. A skoro tak, to Elektrikos to jest mój pseudonim nieformalny i posługuję się nim na swoją własną odpowiedzialność. Dobrze. Odnośnie, teraz już przechodząc dalej, pytań dotyczących Bierkowic, to sobie wypróbuję właśnie tego mojego laptopa Asusa, którego Alana mi dość gruntownie naprawiła pod kątem montażu filmu. Um, króciutki film miał wyjść dzisiaj, taki około dwuminutowy, z korytarza właśnie w Bierkowicach Kłodzkich. Tak, remontuję sobie ten korytarz. Dziś udało mi się dojść do pewnego momentu, potem były kwestie różnych załatwień, rzeczy niespodziewanych zupełnie. Zlecenie, które zdawało mi się, że nie wypali, ale jednak. Jestem w trakcie remontu tego korytarza, także taką wersję testową vloga. Dzisiaj to nie wiem, czy go zmontuję i wrzucę jutro już prędzej. Zobaczę, jak, jak ten laptop Asus mi się sprawuje, czy jak da radę na nim montować filmy. Mówię, póki co jeszcze dzi-, czy dzisiaj, w poniedziałek i wtorek jestem u Alany, także nad pewnymi kwestiami technicznymi mogę popracować.
Piernik pieczony of Silesia. Tak, zdaję sobie z tego <laughs> sprawę, ale wiecie co? Słuchajcie, ciężko jest powiedzieć, co będzie jutro, a co dopiero ja mam dowód ważny do dwudziestego piątego roku, teraz jest dwudziesty drugi. Nikt z nas nie wie, co nasi miłościwie nam rządzący wymyślą dla nas za trzy lata. Nie mamy na ten temat, nie wiadomo, co to będzie, nie wiem, no. Ja nie będę się zniżać do teorii spiskowych, nie wiem, różne rzeczy krążą. Wiem, że jakiś tam dowód dadzą, podobno mają być dowody cyfrowe, nie wiem. To już się zobaczy. Ale gdzieś no na ten moment średnie jest dla mnie, że muszę gdzieś, jak chcę nowy dowód, to muszą mi zdjąć odciski palców. Bardzo, bardzo, bardzo słabe to dla mnie jest, że chcę mieć nowy dowód, to traktują jako quasi przestępcę, także no tutaj trochę no słabo to wygląda. A wracając do tematu tego korytarza w Bierkowicach, także króciutki materiał dla Was zmontuję. To jest w sumie jedna scenka, jedno ujęcie, gdzie pokazuję co i jak. Tam można mieć skojarzenie, jeśli chodzi o kolory, na który ten korytarz jest malowany, <laughs> żółty i niebieski. A już zwróciliście mi na to kiedyś uwagę, bo mój pokój u dziadków to jest tak, no autentycznie właśnie flaga tego kraju tam u nas ze wschodu. Tak, tak, tam gdzie trwają teraz działania militarne. No i gdzieś tam zwracaliście mi uwagę, że to trochę na zasadzie, że wspieram właśnie naród ukraiński, a w rzeczywistości chodziło o coś trochę innego. Chodziło o to, że to są barwy interseksualności również, tak? Czarny, żółty i taki właśnie cie-, lekko ciemniejszy niebieski. To nie tylko są barwy Ukrainy, ale również i interseksualności. I trochę w podobnym nurcie maluję u siebie korytarz w Bie-, w Bierkowicach w siedzibie. Także mam gdzieś to rozpoczęte, ale że tam będą różne takie symbole malowane na ż-, na żółto i na niebiesko, to jest to nieskończone, bo parę razy trzeba przykleić, ciąć taśmą malarską. Także na to jeszcze potrzebuję gdzieś z parę dni. Także kwestia jest rozgrzebana. Film mam nagrany dwudziestego drugiego września, w momencie, zaraz dosłownie przed wyjściem z domu, przed, przed odjazdem i do tej pory nie, nie mam za bardzo kiedy się tym filmem zająć. Tak jak mówię, jestem teraz u swojej siostrzyczki w Gdańsku. No na tyle, na ile mam możliwość, na tyle jej pomagam. Mam tutaj troszkę ciekawych prac elektrycznych, troszkę wspólnie z Alaną, trochę takich typowo moich prac elektrycznych. Także zajęcia tutaj jest, ale niektóre to są na zasadzie Alana coś miała zaplanowane u swoich znajomych, to ja mówię, dobra, to idę i ci pomogę, nie ma problemu. W zasadzie mam tam taką umowę z Alaną, ale to... No i tutaj też tych zleceń było na miejscu, tutaj u mojej siostrzyczki w Gdańsku. Ostatnie tego typu zlecenie pękło mi wczoraj w sobotę. Miało dojść jeszcze jedno, ale no wiadomo jak to jest. Dziś z jakichś powodów nie wypali, czy to finansowych, czy to jakichkolwiek innych. W tym momencie takie zlecenia były tutaj trzy. Z pewnymi krótkimi odstępami czasu. W dodatku pomagam tutaj w takich porządkach w mieszkaniu, w pewnych kwestiach organizacyjnych. O, no właśnie, będę mieć też na swoją elektromakietę w Bierkowicach jednofazowy licznik elektryczny A pięćdziesiąt dwa z Pafala, elektromechaniczny, także taki jeszcze starszego typu gdzieś zdjęty mam z instalacji, który no już nie będzie spełniał swojej funkcji, nie był potrzebny, dlatego że sieć została e, przerobiona właśnie na ogrodach działkowych i sam elektryk działkowy powiedział, że licznik niepotrzebny. I tak odnośnie również waszych pytań, że u mnie jest taki jeden film z ogrodów działkowych, ten ostatni gdzieś sprzed, czas szybko leci, dwóch miesięcy, może nawet już trzech, gdzie robię rozdzielnicę na ogrodach działkowych, a nie ma tam licznika w ogóle w altance. No nie ma licznika, dlatego że jest to w innym systemie wykonane. Co również można dodać do, do tamtej na przykład dłuższej relacji na żywo, że nadal jest tak, że na stacji transformatorowej jest główny licznik energetyki i tam lokalny elektryk nie ma prawa przy tym gmerać, ale to, co jest za tym licznikiem energetyki na ogrodach działkowych, to już Tam ich za bardzo nie interesuje. I tam na przykład mogą być jakieś podliczniki pomontowane co jakiś czas, z czym mi się udało wczoraj spotkać takie rozwiązanie, że są skrzynki energetyki, takie skrzynki z fundamentem, no i tam gdzieś są takie zbiorcze i tam są liczniki pomontowane. No przy jeszcze starszych W L Z-ach, ale co ciekawe miedzianych, dwa razy dwa i pół. A liczniki są tam, a już na samej altance nie ma konieczności montowania, no żeby tam ludzie gdzieś tam nie robili jakichś dziwnych podpinek, no to jest to rozwiązane w ten sposób, także no nie zawsze, nie zawsze w tej altance będzie się znajdował licznik, on może być gdzieś zupełnie indziej, poza tą altanką. Filmik, jeżeli z tego zrobię, to jakiś taki szybki montaż ostatnich rzeczy tutaj od Alany, tam ciekawe rzeczy pokażę, tam dosłownie chyba minuta, półtorej minuty filmu mi wyjdzie. Tak z ciekawości wam pokażę, co się tutaj działo u mnie, znaczy u mnie, to bardziej u siostrzyczki w Gdańsku. Także zdjęcie plomby z licznika i potem pojawiła się nowa rozdzielnica. Rozdzielnica bezpiecznikowa była kiedyś, teraz jest rozdzielnica wyłącznikowa na wyłączniki nadprądowe. I tak to sobie będę tutaj etapami trochę składać, trochę dłubać. I tak to wygląda. Cóż wam jeszcze mogę dodać? Yy, także w środę, w środę wracam do Bierkowic i właśnie mam już umówione jedno zlecenie jest na sto procent ugadane. Jedno zlecenie terenowe, drugie, drugie jeszcze muszę dogadać trochę hydrauliczne, trochę elektryczne, właśnie związane z zaworami termostatycznymi. I tutaj przy tych zaworach termostatycznych na chwilę się zatrzymam. Mam kolegę, który jest hydraulikiem z uprawnieniami. No to taki trochę na żart wewnętrzny, ale faktycznie uprawnienia ma no trochę przeterminowane, ale no miał kiedyś uprawnienia na poważne systemy wentylacyjne, różne kotły, sieci ogrzewcze, sieci ogrzewczo-przesyłowe. Także no, wiedzę ma niesamowitą i trochę z tych zaworów termostatycznych, no, dla niego to jest zabawne. On, mówię, dziś nie ma wiary w te właśnie gałki, zawory termostatyczne, że tam jest niby zamontowany bimetal i ten bimetal reaguje na temperaturę i że on dociska albo odpuszcza tą głowicę w zależności od czynników zewnętrznych, ale no, mam kolegę, który tak nie, nie za bardzo ufa tym zaworom termostatycznym, mówi, że to jest kasa wyrzucona w błoto, rzecz zupełnie niepotrzebna, ale powiem wam tak z moich własnych doświadczeń, gdzieś jak montuję u ludzi te zawory termostatyczne, to wiem, że u nich się to sprawdza. Gdzieś tam była ta temperatura przy większej ilości kaloryferów w domu, zwłaszcza w domu, czy nie wiem, na blokach to tego nie montuję, ale w domach, gdzie jest no duży dom, powiedzmy, nie wiem, no sto kilkadziesiąt metrów, dwieście metrów, no to bez tych zaworów termostatycznych ciężko. Ten grzeje kaloryfer mniej, ten bardziej, jest to nierównomiernie rozłożone te temperatury i widzę to również po swojej siedzibie bierkowickiej, u mnie w domu. Kwestia mojej sieci prywatnej u mnie. Także powiem wam, to jeszcze było w dwa tysiące szesnastym roku, polecono mi na zwykłe gałki zamontować. Jeszcze w niektórych miejscach u mnie są zwykłe gałki, ale większość no mam już powyrzucanych i porobione zawory termostatyczne. Jest taki króciutki filmik u mnie na kanale, albo nawet dwa, jak te główki, zwykłe gałki wymieniam na zawory termostatyczne, bo zwyczajnie gdzieś nie chodziło mi to prawidłowo, ta instalacja. A jak mam te głowice termostatyczne, to widzę, że jak sobie powiedzmy wszystkie ustawię na trójkę, to chodzi mi to równomiernie. A wtedy jak były nawet te gałki, to nawet jak były tak mniej więcej do połowy skręcone, ten kaloryfer grzał, ten nie grzał, ten był całkiem zimny, także no nie działało to prawidłowo. Przy głowicach termostatycznych no działa to już tak jak powinno. Że jak mają być kaloryfery ciepłe, to wszystkie są ciepłe. Jak mają być gorące, to odkręcam na czwórkę, już jest cieplej.
E, także no w ten sposób to wygląda i no mówię tutaj w kontekście tego, że właśnie dzwoniła po mnie klientka, że będzie miała do zamontowania do kaloryferów głowice termostatyczne i mnie pytała, jak to się sprawdza, co i jak, także to będę mieć w październiku po powrocie. Kwestia zety i zwiększenia przydziału mocy do mieszkania. I powiem wam tak, jeśli byłby, byłaby z tego u mnie relacja, chociaż bardziej, bardziej kwestia vlogowa, jakiś film, żeby z tego nakręcić, bo wiecie co, tam u mnie była seria i jest na kanale taka miniseria z dużą rozdzielnicą stumodułową z Marstefu, tania rozdzielnica, w której no <laughs> są, jest drogi osprzęt, nawet dejnowski. I miał jeszcze dojść etap, także tam jeszcze miały być ze dwa, trzy filmy z montażu tej W L Z-y i, i kwestie doprowadzenia zasilania trójfazowego do rozdzielnicy licznikowej, ale wygląda to w ten sposób, że zlecenie no, no nie doczeka się swojego finału. Kolega zrezygnował, który tą pracę wziął, bo to było jego zlecenie. Ja w zasadzie do mnie należały kwestie elektryczne i nie doczeka się ta praca finału. Kolega zrezygnował. Zrezygnował teraz właśnie gdzieś ko-, tak, końcem lipca tego roku. Udało mi się gdzieś przy okazji wyjazdu terenowego po drodze, bo było mi to po drodze, gdzieś zajechać, zobaczyć, co tam się dzieje, ale prace stanęły. Z tego co widzę, to do tej pory nie jest to zrobione i spodziewam się, że no ja tego nie będę kończyć, bo jak kolega zrezygnował, no to mam wrażenie, że również i Kli zrezygnowała i z moich usług, także tutaj finału nie będzie, ale jakiś odcinek podsumowujący tą miniserię z aparatami na Siemensie Sentronie i rozdzielnicy stumodułowej. Dziś jakieś podsumowanie do tej miniserii, no to myślę, że spróbuję nagrać coś, żeby było wiadomo, <laughs> czemu tam nie ma kontynuacji, gdzieś jest to urwane, ale za to, ale za to jest duża szansa, że październik, być może będzie to w październiku, W najgorszym wypadku w listopadzie tego roku. Spodziewam się wymiany setów starej kamienicy. Także no, zamiast tego będzie trochę inny odcinek z innej pracy zupełnie. Jeśli chodzi o W L Z, no mówię, jeśli dojdzie do skutku, bo mam to dziś tam uzgodnione, ale co i kiedy, no to no, czekam na decyzję. E, najpewniej będę się widzieć z klientką, może się uda nawet jeszcze w tym tygodniu, co teraz przyjdzie, także będę mieć tydzień bardzo pracowity. Mam nadzieję, że nie macie mi za złe, że dawno nie było filmów, ale zwyczajnie no mam tutaj no dość dużo zajęcia u Alany w Bierkowicach też i to no nie było za bardzo kiedy nadawać, do tego widzicie no kwestie techniczne, sprzętowe. Yy, wysiada mi no mój główny laptop Fujitsu, no i wygląda to po prostu wszystko dość słabo. Yy, Mam tylko nadzieję, że uda się mi z drugiego laptopa z Asusa nadawać relację na żywo. Mam taką szczerą nadzieję, zobaczymy jak to wyjdzie w praktyce, ale gdzieś też w chwilach wolnych, no bo mam też <laughs> trochę takich filmów zaległych, ciekawych. Kolejne mam filmy z kamperów i gdzieś dziś mam to, za, zaczynam sobie te filmy składać, dziś jest to zaczęte już miesiąc, ponad miesiąc temu, a właściwie dwa i nie ma kiedy dokończyć, bo ciągle mam jakieś zajęcie i nie ma kiedy na tego YouTube'a. Na drugim kanale też, mm, też za bardzo czasowo nie mam tam kiedy tworzyć tych treści. O, ale się tutaj rozpisaliście. Piernik pieczony of Silesia. E, tak, dowody cyfrowe. Mm, no, bardziej, bardziej skomplikowana kwestia, tak jak mówię, no nie chcę pewnych plotek powtarzać, to tylko zajawkę tutaj mówię. W zasadzie, że może być bardzo różnie, ale to zobaczymy, co czas pokaże. Mhm.
Piernik pieczony of Silesia. Tu jestem u Alany i to jest mieszkanie w bloku. Także... Ym, No dobrze, moi drodzy, dzisiaj tak tylko krótko, ogłoszeniowo, technicznie. Mm, takie rzeczy tam, na które po prostu zależało, że wypowiedzieć się w tej poprzedniej relacji na żywo, ale no mi ją ucięło w, w trakcie dziś pod koniec. E, tak, no dobrze, słuchajcie. Ja mówię, dzisiaj jeszcze spróbuję gdzieś sobie zmontować ten film z korytarza w Bierkowicach jako taki e, testowy na laptopa. Zobaczę, jak mi to pójdzie, jeżeli ten film gdzieś się pokaże, czy dzisiaj późnym wieczorem, czy jutro. To znaczy, że chociaż o tyle jest ok, że mogę chociaż vlogi wrzucać wcześniej zmontowane. No i trzymajcie kciuki, żeby tutaj dało rady te kwestie techniczno-laptopowe ogarnąć. I na dzisiaj mówię króciutko, krótki live, także tyle, dzięki, trzymajcie się i pa.